Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny, u mnie słoneczny, listopadowy dzień. Dzień zaduszny, pełen zadumy, nostalgii, wspomnień. U mnie dzisiaj też nostalgicznie. Wiersz nosi tytuł Zamykają się okiennice czasu. Zamykają się okiennice czasu. Teraźniejszość stróżką więdnących zachodów słońca przecieka przez nasze jeszcze niedawno szeroko otwarte horyzonty. Myśli coraz ociężalej odnajdują słodycz słonecznego blasku i muślin powietrza gęstnieje, zaprawiony dziegciem przemijania. Wieczór nadciąga zwolna, nieubłaganie, zatrzaśnie okna na zawsze. W wieczności pozostaniemy wspomnieniem na ziemi.